Assisted band jumpy, zajebiste ćwiczenie nie tylko jeśli chodzi o trening wyskoku, bo to ćwiczenie można bardzo łatwo progresować i regresować. W ogóle co dają nam gumy? Gumy dają nam to, że po prostu ważymy mniej, jesteśmy lżejsi i tak mocno nie obciążamy oczywiście tkanek. No bo popatrzcie, przecież gdy złapię sobie tutaj gumy i podciągam się nimi do góry, no to bardzo łatwo oddać mi skoki i nie ma takich przeciążeń jak normalnie podczas skakania. I na przykład to ćwiczenie zajebiście nada się, jeśli chodzi o powrót na przykład po kolanie skoczka, żeby nasze ścięgna przyzwyczaić znów do skoków. A jeśli chcemy bardziej intensywną odmianę, która pomoże nam skakać wyżej, no to już robimy takie skoki maksymalnie do góry, na przykład z kąta takiego, z jakiego skaczemy. Można robić bez przerwy, jeśli jesteśmy w stanie. No i pozwala nam to przyspieszać do góry, osiągać jeszcze większe prędkości w fazie koncentrycznej, niż gdybyśmy po prostu skakali bez tej gumy. Także pamiętajcie, ach, można powiedzieć, że bez gumy jest lepiej, if you know what I mean, ale nie zawsze i nie akurat w tym przypadku.